Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Bartek i chciałem Was dzisiaj zaprosić na kolejny materiał na moim kanale. Standardowo Battlefield cztery w moim wykonaniu, ale dosyć niestandardowe będzie to, niekonwencjonalny nawet wręcz mogę powiedzieć na mnie, że gram podbój, tak. Możecie się zdziwić, nie, e, dzisiejszy gameplay nie jest z dominacji, nie jest z zespołowego deathmatchu, dominacji, no nigdy Wam nie wpuszczałem dominacji, ale, ale mam w zanadrzu bardzo fajny gameplay z moim najwyższym wynikiem, to jest bodajże pięćdziesiąt trzy do siedmiu, grałem tam e, właśnie dominację, e, którą przed chwilą mówiłem, że nigdy nie wrzuciłem, więc w następny materiał na pewno się ona pojawi. Dzisiaj krótki materiał dziewięciominutowy. Chciałem Wam tylko powiedzieć, e, gameplay z A E K, nie wiem końcowego wyniku, bodajże to było dwadzieścia jeden do trzech, więc K D sobie obliczcie sami. Myślę, że nie jest jakiś, jakiś taki super fajny gameplay jak na mnie, bo mam jeszcze fajniejszy na pewno w zanadrzu, mam dysk na konsoli zapchany bodajże trzydzieści giga samy gameplay, więc o to się nie martwcie. Ale są to zazwyczaj komentarze, kiedy siedzę na imprezie ze znajomymi i nie wiem, czy takie komentarze na pewno byście chcieli oglądać. Jeśli byście chcieli, to regularność na kanale na pewno by była większa niż jeden film tygodniowo. By było ich nawet, by mogło być bodajże trzy cztery tygodniowo. Jeśli oczywiście byście tego chcieli, napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Chociaż trochę mnie martwi ostatnio, że jesteście mało aktywni w komentarzach. Łapki są, ale tych komentarzy nie ma. Mogę wam powiedzieć, łapek może być i zero, ale żeby komentarze chociaż jakieś były tak, żebym wiedział, że dla kogoś to nagrywam, bo łapki to odzwierciedlają, ale już niekoniecznie każdy chce napisać komentarz, chociaż taki króciutki, tak, fajny materiał, czy coś w tym stylu i na pewno już lepiej mi się to robi. Wiem, że mam chęci do nagrywania, mogę tak powiedzieć, do komentowania tego. Mówię, te komentarze live, jeśli chcecie, mogą się pojawić, mogą być filmy nawet trzy cztery razy tygodniowo, tylko nie wiem, czy byście chcieli to oglądać, bo te komentarze trwają, te gameplaye, o których mówię, one są w granicach dziesięciu do dwunastu minut, a taki komentarz, żeby dobrać jakiś fajny temat do tego, to jest naprawdę ostatnio mi dosyć ciężko. Komentarze są, no ale te komentarze jakbym mógł kontynuować, to długość filmu mojego komentarza by była zapewne na długość trzech pięciu minut. Mówię, brak tematów. Dzisiaj co chciałem wam powiedzieć? Chciałem y, wam powiedzieć to, że wstąpiłem ostatnio jakoś na dniach, to bodajże było dwa tygodnie temu, może nie, nie cały miesiąc, jestem w nowym Plutonie. Pluton, który nazywa się Red, czyli Red Devils. Jest to trzeci Pluton w Polsce, jeśli chodzi o Ligę Podboju dwanaście na dwanaście, więc y, hej, no, trzeci Pluton w Polsce, naprawdę coś fajnego. Tutaj w tym gameplayu możecie zobaczyć w akcji A E K dziewięćset siedemdziesiąt jeden, moja ulubiona broń, tutaj bodajże jest hamulec wylotowy i chwyt potato, naprawdę bardzo fajny setup. Jeśli ktoś już naprawdę trochę ogarnia Battlefielda, to potato i hamulec wylotowy Robi cuda, albo tłumik płomieni, już nie pamiętam, co miałem, sami możecie zobaczyć w sumie w opisie filmu, tego wam dam. Gram tutaj sobie z Fiodorem, z Rafałem z kanału Przyciskomania, link również znajdziecie w opisie, z Pablem, bodajże jeszcze z jednym uczestnikiem LoLu oraz y, z Sebą, jeśli się z tego nie mylę, bo nie mam gameplayu przed oczami, pierwszy raz coś takiego robię, że patrzę w zasadzie na tapety mojego monitoru, tak? <laughs> Nie mam tego gameplayu, gameplay renderuje się na konsoli, później jeszcze raz przejdzie obróbkę na komputerze, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ta jakość na razie jest taka, jaka jest, no bo nie zgram tego z pendrive'a, bo pendrive coś mi wariuje, gdy podłączam do konsoli pendrive'a, a tak fajnie wszystko zgrywam ten gameplay na pena. Później podłączam do komputera i pokazuje mi, żebym sformatował dysk. No więc mówię, coś nie halo, muszę kupić nowego pendrive'a. Gdzie chciałem powiedzieć, że właśnie nowa seria będzie zaczynać się na moim kanale i te materiały będą się pojawiały bodajże raz w tygodniu, jeszcze zależy, jak często będziemy grali te mecze plutonowe. Mecze plutonowe są, jeszcze zależy wszystko to od tego, czy będę wybierany do tych składów. Na razie były dwa mecze, do dwóch meczów zostałem wybrany. Pierwszy mecz to był z G G P L, G G W P, coś takiego, tak klan się nazywał, now-, nowo utwo-, utworzony pluton w Battlefieldzie cztery. Wygraliśmy tam cztery zero, były mapki bodajże wroga transmisja i drugiej nie pamiętam. <laughs> Na pewno będziecie wszystko mieli. Wczoraj jeszcze graliśmy z Plutonem Phoenix. Mecz w lidze Pluton, Plutonowej dwanaście na dwanaście w trybie podbój. cztery zero z Phoenixami, myślę fajny wynik. Ostatnia runda trochę nam gorzej poszła, ale to zobaczycie sobie w następnych materiałach. Tylko się zastanawiam, jak to teraz zrobić, bo są to mecze plutonowe, wyglądają tak, że są dwie mapy i po dwóch mapach są dwie strony, tak? Czyli raz gramy w U S A, raz gramy w Rosjanach, więc chyba ja to podzielę tak, że będzie po prostu jedna mapa z U S A. Yy, wróć. Będą dwie mapy pokazywane, ale będą y, krojone na cztery części, czyli po, powiedzmy, jeśli grałem na wrogiej transmisji, tak, to będą dwa materiały z wrogiej transmisji, jak grałem w U S A, jak graliśmy w, po stronie rosyjskiej, a la Putinowej. I tyle. Jeszcze ostatnio na live'ach dużo osób mi się pytało, jak ja gram, tak? Co ja radzę dla osób początkujących, którzy zaczynają dopiero grać w Battlefielda. I postanowiłem, że taki materiał nagram. Mam teraz jeszcze y, pięć minut trzydzieści sekund dopiero rozmawiam z wami, więc mogę wam powiedzieć, dać wam kilka rad, jakich, jak, jak ja gram, jak ja, jakich, jąkam się, jakich ja stosuję. Y, po pierwsze musicie sobie powiększyć minimapę. Minimapę powiedzmy na sto pięćdziesiąt na sto osiemdziesiąt procent, tak jak ja gram. Wtedy po prostu macie większy, szerszy przegląd tego, co się dzieje na mapie i na pewno zwracajcie uwagę na nią. To jest klucz do sukcesu.
Patrzenie na mapy, z której strony wróg zachodzi nas, z której strzela, tak, bo nie ukrywajmy, dużo randomów, dużo graczy, którzy nie są ogarnięci, którzy nie grają w plutonach, nie patrzą na mapę, bo uważam, że jest dla nich to zbędne, później się dziwią, dlaczego takie wyniki mają powiedzmy w stosunku pięć do czterdziestu, tak, na dużym podboju, jeśli grają bądź na dominacji, bądź na zespołowym deathmatchu, dlaczego mają dwa na dwadzieścia. No to już wam mówię, mają dlatego, że nie patrzą na tą minimapę. Druga sprawa, że jest skill, tak, celność. To jest podstawa, ale mówię, takim pierwszym kluczem do sukcesu no to na pewno jest patrzenie na, mini, na minimapę i myślenie. Myślenie też jest bardzo ważne, jeśli zobaczycie tutaj, jeśli już jest na minimapie powiedzmy tak z lewej strony, no to idziemy do niego z prawej, próbujemy zachodzić mu te plecy, bo on tego nam, tego się nie spodziewa. Druga sprawa, możecie, jeśli chcecie być niezauważeni na minimapie, no to proponuję wam, jeśli ktoś już będzie zaglądał na tę mapę, tak, no to proponuję wam użycie tłumika dźwięku. Wtedy przez to nie będziecie widoczni na mapie. No i na pewno będzie wam łatwiej zabijać, będziecie tacy a la ninja, jak Tommy Lee Jones ścigany jak ryba z trzynastu, jak ryba w killerze, <laughs> także nikt go nie widzi. E, następna sprawa, recoil broni. Dobierajcie sobie takie bronie, które na początku nie mają jakiegoś wielkiego odrzutu. Na początek Ace dwadzieścia trzy będzie dla was idealnym rozwiązaniem, bądź A K pięć C karabinek. To są takie dwa karabiny podstawowe. Aha, i jeszcze karabin szturmowy A K dwanaście. Jest to pierwsza broń, jaka jest tylko dostępna dla szturmowca. I jest naprawdę bardzo fajna. Ona jest bardzo stabilna, jeśli odbierze się odpowiednie dodatki. Jeśli wejdziecie na mojego battleloga, zobaczycie, jakich ja używam. Mówię, to jest naprawdę bardzo przydatne dla osób początkujących, którzy jeszcze nie kontrolują tego recoila, czyli dobranie odpowiednich broni. Wiadomo, dla osoby początkującej nie damy broni typu F dwa tysiące, które ma szybkostrzelność osiemset pięćdziesiąt i dosyć spory odrzut bez dodatków. Tym bardziej A E K czy Famasa, które już te bronie naprawdę recoil mają dość duży, jeśli chodzi o rwanie lufy do góry. I Famas. Famas też Wam nie radzę Famasa brać na początek. Trzecia sprawa, no to dobranie odpowiednich dodatków. Czwarta myślenie, no i piąta to, co ja stosuję przede wszystkim, jeśli gram, flankowanie. Flankowanie jest bardzo przydatne, jeśli się gra na graczy, którzy lubią chodzić sobie w skupisku kilkunastu wrogów, kilkunastu przyjaciół, to wtedy w takim sposobem flankujemy i robimy im plecy i oni nie wiedzą, o co chodzi. Jeszcze kolejna sprawa, nigdy nie strzelajcie do osoby, która jest odwrócona plecami do was, a gdy obok stoi druga osoba, która jest odwrócona do was przodem. Zabijcie nawet tą pierwszą, która jest odwrócona przodem, później zajmijcie się tego, co jest tyłem. Wtedy nawet możecie noża wbić czy coś takiego i będziecie bardziej zadowoleni. Mówię, trzeba myśleć, w Battlefieldzie trzeba myśleć, jest to gra, która jest podatna na kamperów, tak? Oni nie myślą, nic nie robią. Wymyślcie, grajcie tak jak trzeba. Na razie, cześć, trzymajcie się, hej, hej.